Siemanko, moi drodzy, z tej strony Axel, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. W dzisiejszym odcinku zagramy sobie w LEGO Fortnite Odyssey. Tak dobrze, nie przesłyszeliście się, dzisiaj zagramy sobie w LEGO Fortnite, ponieważ Fortnite wypuściło najmocniejszą aktualizację i najmocniejszą współpracę, którą dotychczas chyba dostaliśmy z takim trybem jak LEGO. Mianowicie LEGO Ninjago, tak dokładnie, LEGO Ninjago już jest w Fortnite. Jak widzicie, ja już mam tutaj skina przygotowanego, od tutaj odblokowałem go. Mamy Kaja, który wygląda po prostu prześwietnie. Tu mamy jego figurkę, która też wygląda rewelacyjnie. Tu w ogóle jeszcze są nagrody za Fortnite O G, ale myślę, że Fortnite O G to jest w ogóle inny temat na odcinek inny. Więc odbieramy wszystko. Oczywiście Kaja wyposażamy. O, i dostaliśmy w ogóle jeszcze parasolkę za to, że graliśmy w szóstym sezonie O G. Więc fajnie. Jak widzicie, tak wygląda Kai bez maski. Tu mamy z maską. No i powiem wam szczerze, że ten skin wygląda kozacko, nie? Nie powiem, że nie, ale to jest kozacki skin. Bardzo mi się podoba. Na pewno będę nim grał. No wygląda prześwietnie, nie? Wbijamy teraz do LEGO Odyssey. Jak widzicie, już jest nasz Odyssey Ninjago, więc zobaczymy wszystkie nowości, jakie wyszły w tym. Sprawdzimy sobie oczywiście, co się zmieniło, jakie nowe miejscówki doszły, chociaż jak wiecie, to na trailerze było pokazane, jakie są miejscówki. Zobaczymy nowe bronie ninja, zobaczymy Spinjitzu, zobaczymy moce, zobaczymy wszystko, co pojawiło się nowego w nowym LEGO Fortnite. Ja zachęcam was do zostawienia łapki w górę oraz subskrypcji na kanale z dzwoneczkiem, byście nie zapomnieli o żadnym z moich filmików. I myślę, że tak bez zbędnego gadania po prostu zapraszam was już na odcinek. A przepraszam, zapomniałbym wspomnieć, że również inne skiny z ekipy Ninja, czyli Jay, Zane i Cole, też weszli dzisiaj do sklepu, więc dzisiaj sobie je zobaczymy właśnie teraz. Jak widzicie, mamy ich, dobra. Zaczynamy od Jaya. Tutaj mamy jego zwykłą wersję. Jest spoko, chociaż mówiłem, że nie wygląda jak prawdziwy ninja, ale wygląda ładnie. Zobaczmy jego styl z maską. Też jest spoko. Wydaje mi się, że to jest bardzo fajny skinek. Bardzo mi się podoba. Kolejny na liście jest Zane, którego nie zrobili w wersji zwykłej jako człowieka, tylko zrobili go jako tytanowego ninja. Wygląda ciekawie na pewno. Wygląda bardzo ciekawie jako robot. Tu mamy go jeszcze w masce i uważam, że w masce wygląda już totalnie epicko. Bez maski wygląda tak okej, a tu wygląda bardzo fajnie. Bardzo dobrze odwzorowali właśnie ten, wszystkie te stroje, które miały być referencją do tego, więc bardzo fajny skin, mi się bardzo podoba. Następny na liście jest Cole. No i można by było rzec, że
Cole jest czarny.
ale według mnie bardzo dobrze wygląda, bardzo dobrze, że polecieli w tą stronę. Większość osób chciała go w karnacji kremowej, ale według mnie wygląda lepiej w karnacji ciemnoskórej. Jest naprawdę spoko, zobaczmy jego styl z maską. No też się prezentuje kozacko. Według mnie wszystkie skiny z Ninja są bardzo dobrze zrobione i wyglądają po prostu idealnie zarówno w wersjach Ninjago, Lego, jak i zwykłych. I jeszcze mamy oczywiście ich bronie, w sensie jako kilofy, i mamy emotki, więc przejrzymy też sobie szybko. Mamy tutaj shurikeny lodu, wyglądają ładnie, wypróbujmy je, zobaczmy. Ciekawie, ciekawie, na pewno. Tu mamy plecaczek jeszcze. Okej, jest git. Kill off, cola.
Fajnie w sumie, taka, zwy-, taka zwykła kosa. No i backbling jako też kosa w sumie, więc chyba będzie po prostu to kilof wyciągany. Okej. I uwaga, to jest chyba jeden z lepszych kilofów, jakie widziałem. Kilof Jaya. Ogólnie cały zestaw Jaya mi się bardzo podoba. Jako tutaj mamy te właśnie te nunchako. Bardzo ładnie efekty wyglądają tutaj, to jest po prostu przekozacko zrobione. No i tu backbling taki plecaczek po prostu. I dobra, i czas na em-, emotki. To jest emotka Zayna. Taka zwykła. Nie, nic nie, nie porywa, nie ma szału. Emotka Cola z tego co widzę. No i to już jest lepsza emotka, nie? trzysta fałdolców się opłacał, to jest bardzo dobra emotka. Jak na takie fałdolce. Bardzo ładnie to wygląda. I cios w cegły. Czyli teraz to jest Jaya. Ty, no fajnie to wygląda. Kozacko. Najlepsza emotka chyba z tego zestawu. Ogólnie Jay ma chyba najlepszy zestaw, jeżeli chodzi o te zestawy ze sklepu Ninja. Bardzo mi się podobają. Miałem włączyć licencjonowany dźwięk, więc może mi początek uciąć albo dać mi prawa autorskie, ale lecimy. Tu mamy łazienka Ninja. Ciekawe, ciekawe. Mamy kolejną budowlę. Zmywalnia Ninja. Ekran wczytywania. Bo jeśli mam być szczery, bardzo ładnie to wygląda. W szczególności, że mamy w całej okazałości na przykład takiego grzmota, który jest z nowych sezonów, a nie ma go w Lego Ninjago, tutaj w Fortnite, więc fajnie, fajnie. Tu mamy salon Ninja, czyli tutaj ich... E, to jest nawet pad, patrzcie, ale fajnie to wygląda. To jest taki padzik, nawiązanie tego, że oni cały czas grali. Bardzo fajnie. Luksusowa sypialnia. Jo, ej, tam są figurki ninja, zobaczcie. Mamy Kaja, Lloyda, Zayna, Cola, Nie i Jaya. Bardzo fajnie to wygląda. Plus to jak na armor tutaj macie dosłownie maskę Cola z... O ile się nie mylę, to jest sezon drugi. Tak, sezon drugi Dragon Rising, więc bardzo fajnie to wygląda. Tu mamy taki jadalnię ninja, też ciekawie. No wiadomo, to są zawsze jakieś tam ozdóbki, ale to też właśnie wygląda ciekawie, na przykład jakbyście chcieli coś zbudować sobie w Lego Ninjago. Boże, Lego Ninjago będę też. W Lego Odyssey. Dobra, lecimy dalej. Tu mamy zbrojownia ninja i też wygląda ciekawie. Też ładnie. Kolejny ekran wczytywania. Monstrualna podróż, czyli mamy tutaj Kaja, który dosłownie jest chyba nawiązaniem do tego miniserialu, że taki samotny był, ale no mamy tutaj wszystkich w ogóle przeciwników praktycznie ninja pokazanych, plus jakichś nowych, których nigdy nie widzieliśmy. Bardzo ładnie to wygląda. Ramuga targ rybny. Okej, taki okej. Pokój do, pokój do medytacji ninja. Taki okej, też średni już. Już takie średnie zaczynają. Kuzia ninja wygląda bardzo ładnie, jak mam być szczery, bardzo ładnie, bardzo mi się podoba. Tu mamy kuźnię ninja, tylko że w drugiej okazałości, żeby dokończyć ją. Też bardzo fajnie wygląda. I pałac Oni, taki du- budynek duży do zbudowania. Wow, wow, ja na pewno będę chciał zbudować ten budynek. Kolejna to jest Raj, Rajumura Kuchnia. Okej, ciekawie, ciekawie. I emotka do, ko do Kaja. No i to jest chyba najkozak to najbardziej kozacka emotka, nie? Bardzo mi się podoba. No jest przepiękna, nie?
Jak mam być z wami szczery. Rajmura przystań. Okej, herbaciarnia ninja. No tutaj z chęcią mistrz by sobie wypił herbatkę. Tu mamy dom z Rajmura. Ryomura. Nie wiem, jak to się czyta w ogóle. Kolejny z Ryomura. Ryomura. I świąt Smoka Ninji. Ninji. Ninji? Świątynia Smoka Ninji. Okej, też wygląda ciekawie. Śmiesznie w sumie te oczy wyglądają. Kolejne to jest kącik śniadaniowy ninji. Ninji. Nie wiem, czy to jest ninji, ninji, a nie ninja, ale okej. Zwykły taki budyneczek, taki do ozdóbka do, poko- do pokoju. Ninja się nie poddaje. No i to jest przepiękny, jeżeli chodzi o K-Art, to jest bardzo przepiękny. Tom Walen się bardzo postarał, więc bardzo ładny. Tu mamy kurs treningowy, próba smoka. No, czyli możecie zrobić na przykład arenę taką treningową z ninja, jaka była bardzo fajna. Pogodna sypialnia ninji, też bardzo ładnie. Warsztat ninji, okej, fajnie, fajnie. Tu mamy sala tronowa ninji i uwaga, klasztor na wyspie ninji. Tam podobno pewnie ninja, ale mamy klasztor, dosłownie mamy klasztor. Jest on prze, prze, przecudowny. Na pewno kiedyś w LEGO Fortnite sobie zbuduję coś takiego i na pewno coś tam będziemy kminić. Wygląda to bardzo ładnie. A w ogóle to nie zauważyłem, że to jest maska tego. Yy, Kaja z Dragon's Rising trzeciego sezonu, zobaczcie. Bardzo fajne. Nie, drugiego, sorry, to jest drugi, to jest drugi. No przepięknie wyglądają te nagrody. Na pewno będę farmił tylko tego expa, żeby zdobyć wszystkie nagrody. A my już bez zbędnego przedłużania po prostu przejdźmy do LEGO Ninjago Fortnite. No a tak jak widzimy, jak wczytuję nas do gry, to mamy takie powiadomienie. Nagle słyszysz odgłosy walki. Ogłusza cię uderzenie energii, która przenosi cię do nieznanej krainy. Czy to klasztor ninjów tam w oddali? Gdy tylko minie burza o, i otrzymasz lot, nie będzie, będzie można opuścić klasztor. Dobra, zaczynamy. I ogólnie tu się wszystko zmieniło, bardzo ładnie to wygląda. Dobra, ściszyłem trochę gierkę, bo mi była za głośna. O, tu ile piorunów wali, Jezus Maria, dobra. Ratunku, pomocy, klasztor pierwszy jest aktywo- atakowany, musisz nam pomóc. Ratujesz mi życie, dosłownie. Weź przedmioty z tamtej skrzyni, przyznać się do tej walki. Okej, zobaczmy, co dostaniemy w tej skrzynce. Okej, okej. Dostaliśmy coś. No i tak na serio, musisz wyposażyć te elementy, jeśli chcesz mieć jakiekolwiek szanse. Robi się, dobra. Okej, co nam to dało? W ogóle te talizmany. Stopniowo regeneruje zdrowie, zadbaj o siebie. Zwiększa zdrowie i pancerz. Okej, dobra, to lecimy. I dostaliśmy nunchako. Dobra, nice, nice. A gdzie ja teraz mam przejść? Dałem jak ona? Nie mogę tak przejść. A, ja muszę tak zniszczyć, dobra, rozumiem już, okej, okej. Trochę się zamotałem. Okej, a co to do nas przychodzi? No, cześć. Ło! Ale to kozacko wszystko wygląda, nie? Dobra, i czyli muszę tam wrzucić to, dobra. Kozacko, jak mogę tak walczyć, to jest... I to jest właśnie LEGO Fortnite, jakie, na jakie czekałem, nie? Bijatyki i tak dalej, to jest coś. Dobra. Widzę, że stoisz tam i myślisz o, o, sobie, o ja, czy to może być prawda? Phantom Ninja? Tutaj w klasztorze, czy to naprawdę Celiel? Celiel? I masz kurczę rację, że to Celiel. A zanim z tobą skończę, wszyscy będą znali two, też twoje imię. Dlaczego zamierzasz iść do Lloyda? O co ci chodzi? O co mi chodzi? Jestem Axeliel, nie wiem tego przeczytać. Chcesz powiedzieć, że nie wiesz, kim jest Phantom Ninja? W mojej rodzinnej krainie Nom musiałam trenować sama w sztuce ninji, a do tego sama tworzyłam sobie broń. Jay mnie znalazł, on i Cole zaproponowali mi szkolenie w klasztorze. Tęsknię za nimi, lepiej, żeby niebawem wrócili. Nie mów im, że to powiedziałam. Dobra. Powiedz mi o Lloydzie. Lloyd jest najpotężniejszym i przywalę każdemu. Najpotężniejszy i przywalę każdemu, kto twierdzi inaczej. Ceni sobie honor, szacunek i trening. Czasami myślę, że trenowanie kocha bardziej niż własną matkę, a jego tata, cóż, to długa historia. No każdy wie, jaka jest historia jego ojca. Każda ma pokręcone relacje z rodzinne, ale ten facet rodzinę ma naprawdę skomplikowaną. Co wiesz o Nunchaku? Cóż, Nunchaku idealnie nadają się do sponiewierania band z Wally i samego siebie też. Okej. Nasze bronie ninji są potężniejsze niż sprzęt, który znasz. Oznacza to, że wytwarzanie ich wymaga więcej pracy. Dobra, czyli wszystko się dowiedzieliśmy, to możemy w sumie już iść do Lloyda, nie? No dobra, idziemy do Lloyda najpierw. Nie mam czasu do stracenia, kolejny portal może się otworzyć w każdym momencie. Wybierz sobie łóżko w razie, gdyby cię zlikwidowali i zbudować łóżko tu. Masz nieco drewna na początek, ale możliwe, że trzeba będzie zebrać jeszcze więcej. No czego służy? No dobra, gdzie jesteśmy? To jest to klasztor Spinji, to zbudowany na szczycie gór niemożliwie z wysokich. Dopóki nie minie burza, zejście z góry jest niebezpieczne. Tu też nie jest bezpiecznie, o ile zatrzymamy, nie zatrzymamy tego ataku. Wiesz, zwykle jest tu bezpieczniej, pojawiasz się, gdy akurat mamy wolne. Dobra, idziemy szukać sobie skrzynkę, bo widzę, że tu jest jakaś. I może coś dostaniemy. Dobra, dostaliśmy coś. Tu dostaliśmy metalową płytę, okej. Dobra, pokażę mi, co mamy tu. Wielka mikstura zdrowia, ratuje cię ze skraju. Wypij tak mocno, by się uleczyć, wypij, żeby się uleczyć. Dobra, czyli mamy potki do leczenia, bardzo fajnie. Tu coś będzie wkrótce, czyli będzie się rozwijać ten tryb, więc na pewno będziemy grali sobie w niego, na pewno sobie pogramy. A ta w ogóle jakaś zdenerwowana jest, nie? Ja pierdzielę, ale to pięknie wygląda. Warsztaty ninja. I tu możemy lepić rzeczy. Dobra, przeszukamy sobie skrzynkę teraz jeszcze. Okej, dostaliśmy coś do jedzenia, bambus. O, i w razie czego jakby nam się skończył talizman zdrowia, w sensie coś by się stało z nim, no to możemy zawsze sobie ulepszyć go, w sensie zrobić na nowo. Nice, bardzo fajnie. Wchodzimy na klasz do klasztoru. O, i tu trenują, patrzcie. Tu się modlimy do mistrza. Okej, otwieramy drzwi i patrzymy, co tu jest. O, tu można sobie zjeść na przykład. Tu usiądziemy. Okej, okej. Mogę sobie to łóżko wziąć chyba, z tego co widzę, więc wezmę sobie to łóżeczko. Fajny taki salonik. Dobra. I co tu mamy jeszcze? Otwórz. Dobra, nie mamy nic w sumie. I może sobie sprawdźmy teraz, jakie są nasze zadania ogólnie. Bo tu są na pewno zadania jakieś. Mistrzostwo ninja, o. Coś tu do odblokowania jest, okej. Kodeks, coś mamy w kodeksie tu, dobra, zadania. Miejsce odpoczynku. Aha, czy ja muszę zbudować własne łóżko? Jasne, rozumiem. No to ja bym chciał zbudować gdzieś tutaj. Okej. Czyli już to zrobiliśmy, czyli musimy się zaraz do Lloyda cofnąć, nie? Czy jak? Ja już mam przypisane łóżko. To zyskałem. Teraz chcę wrócić do tego mojego łóżka. Do mojego tamtego. Ja sobie tu mam fajny pokoik. No, następnym naszym zadaniem jest... Już patrzymy. Wydaje się, że Lloyd tutaj rządzi, trzeba usłyszeć, co ma do powiedzenia. Dobra, czyli musimy teraz zejść na dół i porozmawiać z Lloydem. Dobra. Jesteśmy. Muszę ci się przedstawić. Jestem Lloyd, tak przy okazji Zielony Ninja. Mistrz żywiołu energii. Ustawiczny wybawiciel wyspy Ninjago. Nie przejmuję się niby tytułami, ale to wszystko prawda. Wydaje się, że na razie jest spokojnie, ale lepiej sprawdźmy, czy smocze stajnie nadal wyglądają e, fajnie. Za mną. Dobra, czyli teraz musimy się kierować za Lloydem. Ja bym pozbierał sobie jeszcze tu drewno. Nie, tak szczerze, ulepszyli bardzo ten tryb Lego Fortnite. Ten tryb Lego Fortnite mi się wydawał, że umierał, więc bardzo fajnie. Jestem, jestem ucieszony, że wreszcie naprawili ten tryb. Okej, dobra, myślę, że na tym etapie Na razie ja sobie porobię jakieś zadania, jak coś będzie nowego, to po prostu wam pokażę. Tutaj jak widzicie, ładnie to wygląda wszystko. Pozbieramy kilka rzeczy i najwyżej jak będę na dole, to już zobaczycie dalszą część. Nie przerywam, ponieważ Lloyd zaoferował nam zostanie mistrzem Spinjitzu, w sensie ninja, więc będziemy musieli tutaj trening odbyć. Zobaczmy sobie, jakie jest nasze zadanie. Czyli musimy teraz wejść do ekwipunku i odebrać sobie talizman. Okej. Okiełznaj moc ataku tornada Spinjitzu, przytrzymaj, aby użyć Spinjitzu. Dobra, uwaga. O ja pierdzielę, ale to Spinjitzu wygląda kozacko, nie? Ale to mi się podoba strasznie. Ja pierdzielę. To jest przepiękne, nie? To jest przepiękne, co się dzieje w tej grze. Papa portalu. O, no to używamy Spinjitzu. No Lloyd. Ja chcę Spinjitzu, dobra. Klepiemy ich. Sorry, wezmę na razie te. Musimy je wrzucać. No musimy szybko wrzucić te, żeby nas tutaj nie respiły się. Pięknie, Spinjitzu. No i super, poszło nam jakoś bardzo fajnie. Ty! Wariat, gdzie ty uciekasz? O rety, zazwyczaj zostanie ninja wymaga lat ciężkich treningów, skupienia dyscypliny. W swoim przeznaczeniu jest pewnie zapisany zostanie wielkim bohaterem, co? Znaczy podstawowy, to teraz trzeba się uzbroić, porozmawiać z naszą ekspertką od broni Sicily. Boże, musimy teraz z nią gadać. No dobra, to idziemy, nie? Ale kozacko na to Spinjitzu, naprawdę wow. Słuchaj no byczku, nie zostaje się ninją bez nauki mojego przydatnego fajowskiego systemu poziomów. Niedługo zobaczysz gwiazdy. Najlepszy sposób, żeby podnieść tworzenie i wyposażenie potężnej broni i talizmanów oraz totemów ninży. Mam trochę własnych zapasów materiałów na tej skrzyni, regularnie ją uzupełniam, więc korzystaj i weź kilka. Możesz ich teraz do stworzenia i wyposażenia talizmanu zdrowia do poziomu czwartego. Pospiesz się, muszę wrócić do, do wściekania się na tych atakujących. Dobra, czyli co? Musimy otworzyć... A, już otworzyliśmy tą skrzynię, faktycznie. Dobra, widzowie, poczekamy sobie te dwie minuty, bo ja otworzyłem troszeczkę wcześniej tą e, skrzynkę. Jestem totalnym debilem, więc trochę sobie poczekamy. Okej, także już możemy przeszukać skrzynkę, więc przeszukujemy ją. Bierzemy tu zapasy i naszym następnym zadaniem jest stwórz potężny talizman zdrowia, naucz się schematu w... Mhm, mhm. Dobra, czyli tutaj. A już mamy ten talizman. To jeszcze raz musimy stworzyć. Okej. Teraz zadaniem jest wyposażyć go, nie? Wyposaż nowy talizman, dokładnie. A możemy mieć sobie kilka talizmanów, więc okej, rozumiem, spoko. Cieli jeszcze z tobą nie skończyła, Pixie dla ciebie nową porcję wiedzy, okej. Wykorzystaj różne zrobione klejnoty i materiały, by zmienić statystyki i wyglądać przedmiotu. Okej. Czyli teraz do Cieli jedziemy. Talizman zdrowia podbije trochę twój poziom, ale wyglądasz jak ktoś, kto często obrywa. Bardzo. Zbieraj nieco malin i wymieszaj je w kotle, aby pozyskać wielkie mikstury zdrowia. Czyli teraz musimy w kociole zrobić sobie jakąś miksturkę. Okej, czekajcie, bo tu nie ogarniałem przez chwilę. No, potrzebne są nam tylko trzy. Jedno jajo i jedno szkiełko. I możemy tworzyć. Stworzyliśmy tym samym trzy miksturki. No i pięknie. Kolejna misja staje się misją, ale pora pokazać swoją wartość. Porozmawiaj z Lloydem o misji Ninji. Będzie mnie to denerwowało, że to jest Ninji, a nie Ninja. Skoro Slieli cię nie wystarczyła, naprawdę masz sobie potencjał na ninja. Teraz, kiedy burza ucichła, możemy to sprawdzić. Wysyłam cię na misję. Jeśli chcesz delikatnie sfurfnąć z góry. Użyj tej lotni, a czyli, a jeśli czujesz przypływ odwagi, skocz na dół i skorzystaj z lądowania z przewrotem. Zauważyliśmy zdrajców, którzy zbiegli z ważnym zasobem do stworzenia. Pokonaj ich, odzyskaj materiały i wróć za pomocą teleportacji. Jasne, dobra. Czyli dostaliśmy teraz od Lloyda lotnię, którą możemy teraz wykorzystać, spadając na dół po prostu. Ja mam jakieś broń do atakowania? No nie mam, mamy tylko nunchaka na razie. Dobra, myślę, że po, poprzez portale wrócimy sobie do klasztoru. Ale z tego co widzę, tutaj jest do przejścia coś, patrzcie. Tu musimy. Dobra, ja to szybko przejdę, tutaj będzie przyspieszenie, no bo nie wiem, czy chcecie to oglądać, jak sobie przechodzę to. Wylądowaliśmy. O shit. Dobra, udało nam się, udało nam się. Wypijemy sobie pix miksturkę. Dobra, nice. Szukajmy sobie teraz tą skrzynkę i co w niej dostaniemy. Ja sobie nie wiem, co ja dostałem. Czyli nowy odłamek, oklejki rytualne, relikt błyskawicy. Uuu, czyli mogę ulepszyć swoją broń tym. Dobra, dobra, ciekawie. Okej, czyli co teraz muszę zrobić? Mhm, dobra, czyli teraz muszę teleportacją dostać się do Lloyda. Tylko jak to się robiło? Gdzie jest ta teleportacja? Nie wiem, ale jak znajdę, to wam dam znać. Tu jest teleport, tylko trzeba pokonać teraz tych jeszcze. A, dobra, muszę uciekać, uciekam, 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 uciekam. Fuck, nie spodziewałem się, że aż tak. Dobra, jest przekichane, jest przekichane, nie? Dobra, teraz uleczyłem się. Okej, dobra, dobra, udało się. Dobra, udało nam się pokonać. No a teraz musimy lecieć do klasztoru i z tego co widzę, tu jest portal, więc lecimy w niego. To nie jest portal, okej. Znaczy jest pięćdziesiąt, co? Nie mam energii, nie mam energii. U, shieter. Dobra, ja zaraz sprawdzę, jak się dostać do klasztoru. Jeszcze mam lagi straszne, zaraz się widzimy. Dobra, okazało się, że trzeba było po prostu kliknąć na mapę i teraz się przeteleportowaliśmy. Całkowita robota, ninja zachowaj dla siebie oklejki rytualne, będziesz ich... Olejki rytualne, będziesz potrzebny na ścieżce do zostania mistrzem ninja. Nasza broń jest przed ninjas. Dobra, przeczytamy sobie. Tutaj, spróbuj przejść do zakładki mistrzostwa ninji. W meczu odblokuj talizman zdrowia poziomu piątego i stwórz go teraz. Dobra, nasze bronie sprzęt ninja są tak potężne, ponieważ korzystamy z olejku rytualnego do doskonale materiałów. Spróbuj, odblokuj talizman zdrowia poziomu piątego i stwórz go teraz. Dobra, czyli talizman zdrowia muszę. Tylko jak to się robi? Talizman zdrowia, no. A poziom piątego. Na którym ja mam poziomie to? No, na piątym. Czyli naszym zadaniem co teraz jest? A, okej. Ołtarz rytualny. No, postawimy go tu. I teraz naszym zadaniem jest udoskonalony, udusk, udoskolan, udoskonalony, udoskonalony bambus. Dobra, tworzymy to. Ja wziąłem to? Czy nie zrobiłem? Stwórz talizman lub totem poziomu piątego lub wyższego. Mhm, dobra. Naszym zadaniem jest teraz iść na górę. I możemy otworzyć zresztą tę skrzynkę jeszcze raz.
Słyszę zdrajcę ognia, talizman. Teraz ustawmy to tako. No i teraz wygląda to super według mnie. Pora udowodnić, ile już potrafisz. Wykonaj dla mnie wyzwania chaosu i pokonaj przeciwników, aż osiągniesz poziom piąty. By uzyskać poziom piąty, musisz wyposażyć trzy totemy lub talizmany poziomu piątego i jedną broń poziomu piątego. Pokaż, na co cię stać, ninja. Wróć do mnie, kiedy podniesiesz rang, rangę sprzętu do poziomu piątego. Jasne, dobra, czyli naszym zadaniem jest aktualnie użyj doskonałego bambusa, by stworzyć wyposażyć jedno nunchako poziomu piątego, trzy talizmany poziomu piątego. Okej, czyli co, lecimy na dół? Tak mi się wydaje bynajmniej, że naszym zadaniem jest polecieć teraz na dół, pozbierać coś i wtedy będziemy mogli ogarnąć to wszystko, nie? Dobra, także myślę, że na razie ja przerwę nagrywanie, pozbieram te rzeczy, które każą mi pozbierać i widzimy się najwyżej zaraz. Prawie mamy to zrobione wszystko, tylko teraz trzeba ustawić talizmany z piątego levelu, czyli mamy kolejny, pięknie. I ostatni talizman wstawiamy właśnie teraz, bo to jest kolejny piąty poziom i powinniśmy mieć wykonane zadanie. Tak, czyli teraz musimy pójść do Lloyda. Ogólnie zobaczyłem na TikToku, że jest tego bardzo dużo z tym Lego Ninjago, także jeżeli chcecie serię kontynuowaną, minimum dwadzieścia lajków i robimy dalej tą serię. Zgaduję, że jak nawet nie wbijemy, to będę chciał robić dalej tą serię, bo ten tryb jest naprawdę super. Ale dwadzieścia lajków i robimy dalej serię z Lego Ninjago w Fortnite. Także zaczynamy. Twoje moce szybko wzrastają, aż przypominasz mi czasy młodości. Też masz czterorękiego ojca, który usiłuje podbić świat? Nie, nikt nie odpowiada na to twierdzenie. Z każdym działaniem udowadniasz, że możesz przejść dalej na ścieżce ninji. Zane udał się zbadać portale i słuch po nim zaginął. Zaznaczam świątynię lodu na twojej mapie. Znajdź tam prędko Zane'a, od tego zależy nasz los. Go. Dobra, czyli naszym celem jest znalezienie Zane'a, ale gdzie jest ta kraina lodowa? Jest tutaj. Dobra, myślę, że polecimy tam teraz, nie? I ja tu zrobię szybki tego, szybkie cięcie, polecimy tam, jak coś ciekawego znajdę po drodze, to wtedy wam pokażę i po prostu polecimy tam, no bo naszym zadaniem jest to, nie? Ale ogólnie chcę wam też bardzo pokazać, jak to pięknie wszystko wygląda od góry, jak to klasztor tutaj wygląda. No jest to przecudownie zrobione. Według mnie to jest bardzo przecudownie zrobione. Jestem podjarany tym. No ale co? Nam nie pozostaje nic innego jak lecieć po prostu. Widzowie, jak widzicie, doszliśmy już do zimowej krainy. Było to bardzo długa podróż i naszym zadaniem jest pokonać bossa, także to będzie wielka bijatyka. Zostańcie do końca, ponieważ na tym chyba zakończymy sobie później odcinek. Dobra, trzeba uważać. Kurde, co ja odwalam? Ja nie robię nie to, co trzeba. Bariera, to jest bariera przecież, no co mnie atakuje? No na razie cofka, na razie cofka, na razie cofka, o nie, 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 nie. Ej, no co mnie bije? Dobra, teraz się klepiemy, ja już się nie boję. Boję się. Szybko potka. Okej, czy to był boss? Tak, ten potwór to był boss i aktualnie lecimy. Tylko muszę jeszcze tych zabić, dobra. No i pięknie, poszło nam bardzo dobrze. Czyli teraz wchodzimy tu. I jest Zane! Jest Zane! Może zejdźmy i pogadajmy po prostu z Zane'em. Tak, witaj, nazywam się Zane i jestem mistrzem żywiołu lodu. Z tempa, z jakim się poruszasz, wnioskuję, że jesteś nowym uczniem Lloyda. Nie traćmy czasu, statystyczne prawdopodobieństwo naszego przeżycia zwiększa się o dziewięćdziesiąt siedem i pół, jeśli będziecie trenować. Dam ci listę ekscytujących protokołów treningowych. Musisz tworzyć zwój z Spinjitzu lodu i shuriken w warsztacie ninży. Gdy to zrobisz, użyj ich do wykonania wyzwań chaosu i załatwienia wrogów, którzy przeszkadzają mi w badaniach. Dobra, to jeszcze stworzymy shurikeny. Z tego co widzę, jeszcze możemy zrobić tutaj shurikeny.
Więc ja bym się cofnął. Mamy nunchaku jeszcze. A potrzebujemy tusz. A, początkującej tablicy. Musimy podejść do początkującej tablicy. O, czyli tutaj. I odbieramy nagrodę, czyli w postaci tusz tu będzie, nie? Dokładnie tak. Czyli teraz idziemy po... Nie wiem, co się dzieje, ale dobra, wezmę tako. I czemu nie mogę tego wziąć? Aha, bo mam pełny ekwipunek, pewnie o to chodzi. To wypuszczę. I mamy, mamy tusz, więc budujemy nowy zwój. A, tylko że to jest... To nie jest tusz, nie? Kurde, co tu się dzieje? Przecież ja mam tusz. Ja nie wiem, co się dzieje. A, chwila, tu musimy. O, teraz będziemy mogli chyba użyć tuszu, tak, ale energii lodu nam brakuje. Brakuje nam... Tylko skąd to uzyskać teraz? Ja bym musiał poszukać to i zaraz do was przyjdę, ale dajcie mi chwilkę, poszukam tylko tego. Mam tylko tutaj taki zrobić filmik, bo patrzcie, że tu też ładnie wygląda. O, tam kolejna miejscówka jest. Ale aby do takiej sytuacji, że niestety, żeby zrobić te rzeczy, potrzebujemy energii lodu, a tej energii lodu nigdzie nie widzę, więc też jest problem, żeby to w ogóle odszukać, nie? Tutaj trzeba by było szukać po takich ludziach, to są faktycznie właśnie ci zimowi czy coś takiego, ale takich ludzi tu no nie ma. W ogóle praktycznie ludzi nie ma. I to mnie martwi, nie? Więc jak może by się udało znaleźć, to by było bardzo ciekawie, ale no na razie tak patrząc, to nie ma nic. Tu dosłownie nie ma nic. Nie wiem, czy dobrze tutaj robię, no ale no kurde, jest kaplica, nie? Mogę pokazać wam walkę z tym. Widzicie, nie odzywałem się przez tą rundę, ponieważ udało nam się zebrać to, co potrzebujemy. Także myślę, że teraz możemy teleportnąć się do naszej wyspy startowej i tam wykonamy resztę rzeczy. Pięknie wygląda ta animacja przechodzenia, nie? To mi się bardzo podoba. Dobra, jesteśmy tutaj, więc możemy teraz iść do kuźni naszej i tam zrobić to, co potrzebujemy, czyli yy, początkowy zwój Spinjitzu lodu. I teraz. I mamy to. Nasze Spinjitzu jakoś się zmienia? Nie, nie zmienia się na razie. W mistrzostwach teraz tego, co widzę, musimy się nauczyć Shurikena. Talizman zdrowia jest wymagany. To ja mam talizman. Dobra. Muszę rozkminić, co muszę zrobić, bo mam w zadaniach stwórz shuriken po tym, jak nauczysz się tego w zakładce tam tej o, mistrzostwie właśnie. I ja tu muszę odblokować możliwość stworzenia shuriken, ostrzeg brzytwa, dobra. I wymaga, wymagane do odblokowania. Talizman zdrowia. No ja mam ten talizman. Ja mam talizman zdrowia przecież. Jeszcze jeden muszę zrobić talizman? No dobra. Bambus. Muszę zrobić bambus. Mamy akurat trochę bambusa. To idziemy zrobić. Zrobię ten lepszy, bo chyba potrzebny jest ten lepszy. Okej, dobra. Czyli bierzemy teraz to, ale musimy coś wywalić. Mam dwie lotnie w ogóle. To mi tak jest niepotrzebne teraz. Pójdziemy sobie do kuźni teraz i zobaczymy, czy będziemy mogli zrobić. Znaczy musimy na piątym levelu udoskonalony ten bambus jednak. Więc o. Dobra, i tworzymy. Idziemy teraz zrobić talizman, bo chyba to jest potrzebne, skoro jest napisane, że wymagane jest. Ja już nie wiem, po co mi kolejny jest talizman. Okej. I co, i teraz będę mógł? No patrz, no dalej nie mogę. Wymagane do odblokowania. Dobra, kminię trochę i zaraz zobaczymy. Dobra, dobra, skapnąłem się, ja mam to odblokowywać.
Te schematy i teraz mogę odblokować dopiero shurikeny. Czyli teraz będę mógł dopiero robić shuriken. Okej, ja bym zrobił sobie epickie, jeżeli uda mi się. Zobaczymy, poczekajcie. A to będzie jeden z dłuższych odcinków na kanale, nie? Potrzebujemy jeszcze trzech, czyli raz, dwa, trzy. Kuźwa, maksymalnie dwa mogę zrobić. Będę musiał zebrać jeszcze to, przetestujemy shurikeny i wtedy kończymy odcinek i widzimy się po prostu w następnych, ale to na razie wezmę sobie. I zaraz zdobędę jeszcze jedno takie ostrze. Użyłem tutaj jakąś inną miejscówkę, ja bym tam poszedł z chęcią. Nie wiem, czy mnie nie rozwalą, ale nie powinni raczej, raczej by mi się udało. Więc może ją zwiedzić, może mają jakieś fajne tutaj nagrody. Dobra, źle zrobiłem. Y, uciekam, bo muszę się uleczyć. Nice. Dobra, nice, nice. Daj szybko talizmany. Dobra, wróciło nam H P, czyli tak jak powinno być. A to jest intensywna walka, widzowie, nie? Dobra, i zbiliśmy jakąś barierę z tego co widzę. Chyba. Szukamy sobie skrzynkę szybko. Olejki rytualne, znaczy, ale nie znaleźliśmy tego koloru, co chcemy, tych olejków. Nie wiem zasadniczo, co ja zrobiłem na tej miejscówce. Dobra, nie wiem, co ja musiałem zrobić na tej miejscówce, że nagle jest mówione, że o, pokonaj barierę, czy coś takiego. Czy to było coś ważnego, czy nie było ważnego właśnie? Dobra, kolejni pokonani. Muszę coś tam porobić i zaraz do was wrócę, żeby odblokować ten, ten, ten olejek rytualny. Widzowie, jak widzicie, właśnie toczę najbardziej epicką walkę, jaką mogłem. Nie nagrałem tego wcześniej, sorry. I coś dostaniemy od niego, ale czy są to rzeczy, które są faktycznie nam potrzebne? No nie, dostaliśmy absolutnie gówno, a my potrzebujemy, kurczę, tych talizmanów, nie? Znaczy, tych olejków. Jezus, ja nie wiem, czy ja znajdę je dzisiaj. Jak nie znajdę, najwyżej dokończymy odcinek kiedy indziej, bo ja jeszcze jutro mam szkołę, więc idę dalej szukać. Jak nie znajdziemy, to po prostu kiedy, kiedy indziej dokończymy to. Okej, widzowie, niestety nie udało mi się znaleźć. Ja bym na tym momencie zakończył, ponieważ no ja mówię, jutro mam szkołę i chcę się nauczyć też na kartkówki, powtórzyć sobie, więc jeżeli film wam się spodobał, pokazaliśmy wam praktycznie wszystko tutaj. Pokazaliśmy wszystko, co wyszło, jakieś skiny, Lego, ogólnie wszystko praktycznie, co wyszło. No wiadomo, jeszcze pewnie jest wiele rzeczy do odkrycia w tej grze, ale jeżeli chcecie, żebyśmy dalej kontynuowali tą serię i dalej lecieli z tym, to dwadzieścia lajków minimum i lecimy z tym. Oczywiście nie zapomnijcie faktycznie zostawić tej łapki w górę i zapraszam też do subskrybowania, ponieważ jeżeli klikniecie dzwoneczek, będzie wam przypominał o tej serii. Ja się z wami żegnam na ten moment. Do widzenia, do zobaczenia, pa pa!